Często w zimie powstaje problem ogrzania tylnej części samochodu bagażowego, w której to często i gęsto podróżują pasażerowie, jak na załączonym tam obrazku, o, widać główkę.
A tam słodowy, kurwa.
I tamta tylna część w samochodzie bagażowym często i gęsto jest nieogrzewana.
Zapukam.
Jeżeli nastoją... O, tutaj pan się obraca, o, to jest ten pan, co teraz marznie. Jak ogrzać tylną część? Jak ogrzać? Więc, proszę Państwa, są dwa sposoby na ogrzanie tylnej części. Albo rozpalamy ognisko w środku, co jest ograniczone przepisami przeciwpożarowymi, lub też możemy przekombinować, przelewając ciepłe powietrze z kabiny kierowcy do tyłu.
O, to zrobię dla siebie teraz.
Proszę Państwa, do tego co jest potrzebne. Potrzebna jest rurka. Rurka peszel.
O, pięknie usiadł.
Chwila uwagi, chwila uwagi, pasy, przejście, pani w czerwonym.
Z czerwoną torbą, nie z czerwoną.
Poszła z walizką, ogląda się, macha, poszła, pomachała.
Dziękuję nam.
Więc wracamy do tematu, więc potrzebny jest rurka. Najlepiej karbowany peszel szary i z odzysku. I z odzysku lub z wyzysku. O. Przeprowadzamy ją, odginając kawałek przegrody, tak żeby kierowca nie widział najlepiej.
Ale nosowej.
Prowadzimy poprzez tutaj uchwyt, obok okienka i zakańczamy to obciętą butelką
Koledzy, jak tam wygląda ścieżka z Łodzi do Brzezin?
Wody mineralnej.
po napoju, najlepiej litrowym, ponieważ pasuje średnica, uszczelniając to chusteczką higieniczną zresztą lub tym, co ewentualnie będziemy mieli pod ręką. Powietrze ustawiamy prawie na maks. Nadmuchy pozostałe zamykamy. I pasażer z tyłu ma ciepło. Uśmiech! O, widzimy, cieszy się, ma ciepło, ma ciepło. Dobra, dziękujemy.